Moi drodzy, nastał ten dzień. Dzisiaj pierwszy konkurs na kanale. Jak już pewnie wiecie z poprzedniego filmu, do wygrania jest ruletka na Crafted, tania, i pakiet narzędzi premium. Tutaj przeczytam jeszcze wszystkie niki uczestników. Tom Las, Spiks, Patrycjusz PS, Polish Squirrel, Michal Kupsol, Arbuzek 123456, Nmap, Tomaszewski, X Orange, jestem the best, Patryk Segra.pl, Zelki Haribo, Mulf 11, Cox 2003, X Zgredix X, Siema LOXD, Hubert Rommel, Dami 11, Ziomson Michael, Roko 123, Dodge, Kokosanka. Jeżeli kogoś komentarza tutaj nie ma, to najwyżej się nie wczytał, przepraszam. A, i jeszcze jedno. To jeśli Wam się nie uda wygrać w tym konkursie, nie musicie odchodzić z kanału. Wiem, że niektórzy, nie chcę obrażać, ale wiem, że niektórzy pewnie by tak zrobili, ale za kolejny miesiąc lub dwa będzie kolejny konkurs. Może z lepszymi rzeczami, nie wiadomo. Ale cóż, teraz weźmy koło. Halo? Może spin? Dobra. I na początku wylosujemy zwycięzcę pakietu narzędzi premium. 3, 2, 1. Kto wygrywa pakiet narzędzi premium? A wygrywa... Spiks wygrywa pakiet narzędzi premium. No to schowamy Spixa, żeby nie wygrał drugi raz. A ruletkę wygrywa... A ruletkę wygrywa XGredix X. Cóż, dziękuję wszystkim za udział w konkursie. Naprawdę, pierwszy konkurs na tym kanale. A i jeszcze jedno. Dziękuję za 23 suby, które dały nam 82 subskrypcje na kanale w ciągu 2 dni. Wow, dziękuję, naprawdę. No a cóż, teraz jeśli spotkam tych zwycięzców na Crafted, to macie teraz przebitki, jak daję im nagrody. A tymczasem dziękuję za wzięcie udziału w konkursie i subskrybowanie kanału. Trzymajcie się. To znaczy teraz koła fortuny. Przechodzimy gdzie indziej.
Moi drodzy, jeszcze jedna sprawa. Otóż zastanawiam się nad rekrutacją na helpera. Wiem, że ten będzie to miało swoje wady i zalety. No z jednej strony będę helperem, więc będzie fajnie. No wiadomo jak wiadomo, ale z drugiej strony nie będę mógł reklamować kanału na serwerze i nie będę mógł prowadzić na przykład Happy Woola albo Xa. I w tej sytuacji dajcie znać, co myślicie o rekrutacji. Macie ankietę. Czy to słuszna decyzja, żeby zrekrutować? A, i jeszcze jedno. Jeżeli będzie, że tak i pójdę na rekrutację i zdam, nie wiem za jaki czas, bo co jakiś czas podobno sprawdzają rekrutację, to mam taką prośbę. Nie zmuszam oczywiście, ale jeżeli myślicie, że ten kanał, nie wiem, na przykład macie kolegów z Crafteda, którzy lubią oglądać z Crafteda, albo ogólnie uważacie, że można polecać ten kanał, to jeśli bym został helperem i nie mógłbym tego robić, to czy moglibyście mi tak trochę wspomóc i od jakiegoś czasu na przykład ten polecić coś, bo od czasu konkursu będę regularnie już to w miarę robił, co miesiąc, dwa, rozumiecie. No cóż, no to tyle co do powiedzenia, a tymczasem dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że film mi się podobał. Pamiętajcie, za miesiąc lub dwa kolejny konkurs. No i cóż, subujcie kanał z dzwoneczkiem, dajcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzach propozycje na kolejne filmy lub serie. Wpadnijcie także na kanał -Spiks i -PyroGaming YT. No a teraz cóż, trzymajcie się, powodzonka, cześć!